Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jakie są przedmioty, no, zajęcia na studiach informatycznych, semestr trzeci, już z semestru pierwszego i drugiego zrobiłem odcinek, no i teraz semestr trzeci przyszedł, mam już tu zajęcia, więc już Wam mówię. Pierwszym przedmiotem jest język angielski, robimy go dalej już od dwóch semestrów, teraz już trzeci, będzie on jeszcze w czwartym i będzie się on kończył egzaminem. Egzamin pisemny plus ustny. Właśnie na mojej uczelni takie coś będzie. Kolejne zajęcia jest to laboratorium podstaw miernictwa. No to tak jakby, no po prostu są to laboratoria, mamy tam 6 ćwiczeń na oscyloskopach, na jakichś tam, nie wiem, innych sprzętach, jeszcze nie wiadomo dokładnie, czy nie wiem po prostu dokładnie, na czym to tam będzie polegało. Ale wiem, że 6 ćwiczeń robimy, później sprawozdania i ocena koniec przedmiotu. Następnie laboratorium systemów cyfrowych, to już było w drugim semestrze. Jako technika cyfrowa to teraz są systemy cyfrowe jako laboratorium. I tu robimy znowu jakieś tam układy w Quartusie, w takim programie. Później metody numeryczne, są to ćwiczenia i wykłady. To jest związane z matematyką, ale robimy w programie MATLABie. Taki program i tam nie jest to tak jakby liczenie jak na wcześniejszej matmie, analizie matematycznej na przykład, tylko tu w programie będziemy jakieś działania robić, po prostu bardziej uczyć się tego programu, jak on działa. Później podstawy systemów cyfrowych, jest to wykład do tych laboratoriów, no to tutaj dużo nie muszę mówić, jest to tak jakby technika cyfrowa, przedłużenie tej techniki cyfrowej. Następnie probabilistyka i statystyka, jest to matma, są tu ćwiczenia i wykłady. Tu będziemy robili rachunek prawdopodobieństwa, ale tam to już będą jakieś pochodne całki i tak dalej w tym rachunku prawdopodobieństwa i później też jakieś tam statystyki. Następnie projektowanie sieci komputerowych, to jest nowy przedmiot i to są zajęcia projektowe. Coś nowego na studiach, zaczynają się właśnie od drugiego roku, przynajmniej na mojej uczelni i tu będziemy robić projekt jakiejś sieci i po prostu co 2 tygodnie mamy oddawać jakiś etap projektu. Systemy operacyjne, ćwiczenia, wykłady. No na wykładzie o systemach operacyjnych, jakieś rajdy mieliśmy ostatnio, no jakieś, no po prostu rajdy 0, 1, 2, 3, 4, 5. To tam jeszcze mieliśmy po prostu jakie są systemy Linuxa, A na ćwiczeniach robimy na Debianie. Mamy teraz na przykład takie ćwiczenie, że musimy jakieś tworzenie użytkowników, grup i tak dalej, i tak dalej. Jako pierwsze ćwiczenie i to robimy na Debianie. Technologie sieciowe, ćwiczenia, wykłady. No to wykład. Gadaliśmy ostatnio o topologiach sieciowych. Na ćwiczeniach będziemy sobie właśnie konfigurowali routery, switche i tego typu rzeczy. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Zastosowanie programowania obiektowego. Są to zajęcia projektowe i co tu można powiedzieć o tym? Mamy zrobić jakiś projekt w języku obiektowym. Znaczy w języku, który można robić obiektowo. Ja sobie wybrałem JavaScript, tym najlepiej się poruszam z tych wszystkich języków. No i zrobię jakiś tam projekt i będzie przedmiot zaliczony. I to jest tak jak w projektowaniu sieci komputerowych, czyli przychodzicie tam co 2 tygodnie, bo to jest na przykład w parzyste, co 2 tygodnie i zaliczacie ten przedmiot na przykład. W taki oto sposób. I to wszystkie zajęcia, nie jest ich jakoś dużo, na pewno mniej niż tam w pierwszym, drugim semestrze, jakoś tak luźniej się chodzi, jak na razie. Wiadomo, będzie cięższy materiał, choć no zobaczymy jeszcze. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zadajcie je w komentarzu. Do zobaczenia, no i cześć.